Ponad miesiąc oczekiwania na zwycięstwo, do tego też blisko miesiąc bez trenera na ławce. To jest krajobraz Legii Warszawa, więc zespołu, który jutro podejmuje Spartę Praga. Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Piotr Rzepecki, kanał 365 dni o piłce. Czas pogadać o tym, co wydarzy się jutro przy Łazienkowskiej, a więc słów kilka na temat tej rywalizacji Legii Warszawa ze Spartą Praga w walce o cenne punkty rankingowe, a także punkty w walce o fazę pucharową Ligi Konferencji, czyli co może czekać jutro wojskowych, ekipę prowadzoną jeszcze przez Inakiego Astiza. Ciężko przejść obojętnie obok całej tej narracji dotyczącej Marka Papszuna. W ogóle ten cały serial pod tytułem Marek Papszun w Legii Warszawa, mam wrażenie, że dla wszystkich jest uciążliwy, trudny i chyba lepiej, żeby już się to wszystko zakończyło i zmaterializowało. Natomiast cały czas jesteśmy na rozdrożu, a więc nie wiemy, kiedy dokładnie do tych przenosin dojdzie i kiedy konkretnie Marek Papszun obejmie wojskowych. Kilka dni temu, kiedy w zasadzie ta burza się rozpoczęła, no wydawało się, że to spotkanie Legii Warszawa ze Spartą Praga może być takim meczem debiutanckim tego szkoleniowca, natomiast no już wiemy dzisiaj, że to się nie wydarzy i w tym meczu na ławce trenerskiej zasiądzie Inaki Astiz. Pogadamy sobie dziś o tym, co dokładnie trzeba wiedzieć o czwartkowym rywalu Legii Warszawa, jednocześnie też spojrzymy sobie szerzej na cały krajobraz wojskowych, bo jak doskonale wiecie, no ta sytuacja po trzech kolejkach fazy ligowej Ligi Konferencji nie jest specjalnie komfortowa, gdyż Legia uzbierała ledwie 3 punkty, to jest to zwycięstwo wyjazdowe z Szachtarem Donieck. Natomiast zanim sobie zaczniemy, serdeczna prośba, moi drodzy, do Was o dołączenie do naszej piłkarskiej familii poprzez zostawienie łapki w górze pod filmem, a także subskrypcji kanału. Gorąco do tego zachęcam, a teraz zacznijmy. Czas pogadać o tym polsko-czeskim boju, a więc czy warto obawiać się Sparty Praga, no i co Legia może zaproponować. Legia oczywiście w wielkim potrzasku, w dużym kryzysie, aktualnie bez wielkich sportowych argumentów. Zacznijmy jednak od tego, że legioniści w ten sezon europejski weszli słabo, bo to jest ta porażka na inauguracji z Samsunsporem u siebie, do tego też zwycięstwo z Szachtarem Donieck na stadionie pierwszoligowej Wisły Kraków, no i później znów porażka w meczu z NK Celje, kiedy wydawało się, że stołeczni być może wygrają, otworzyli wówczas wynik, natomiast potem dostali dwie bramki. No i na końcu Legia po trzech kolejkach ma ledwie 3 punkty, to jest identyczny dorobek punktowy, co w przypadku chociażby Lecha Poznań, który co prawda wygrał na inauguracji z Rapidem Wiedeń, natomiast później zanotował dwie porażki i jest podobnie jak Legia Warszawa w sytuacji dalekiej od komfortowej. Natomiast jeżeli chodzi o taki krajobraz i potencjalne szanse wojskowych na awans do fazy pucharowej, wygląda to następująco, więc no nie musimy specjalnie być smutni, ponieważ przed Legią kilka meczów, no i dosyć duże szanse na awans do fazy pucharowej. Jak w tej chwili widzicie, to jest tabela, a także liczby za stroną Football Meets Data, gdzie widać dokładnie, że Legia Warszawa tych szans na fazę pucharową ma aż 91%, jeżeli chodzi o miejsca w top 8, To jest ledwie 8% szans, a więc możemy zaryzykować stwierdzenie, że najprawdopodobniej stołeczni nie powtórzą tego wyniku z tamtego sezonu, kiedy zespół prowadzony przez Gonzalo Feio wykręcił 12 punktów, no i awansował do top 8, a więc wywalczył od razu 1/8 finału Ligi Konferencji. Co więcej też, poza tym meczem ze Spartą Praga, Legię czekają inne konfrontacje, które najprawdopodobniej zostaną rozegrane jeszcze pod batutą Inakiego Astiza, więc no są takie, powiedziałbym, racjonalne argumenty, żeby się obawiać, czy Legia sobie poradzi, ponieważ to jest przecież spotkanie wyjazdowe z Noah, z ekipą mistrza Armenii. Potem z kolei Legia puentuje fazę ligową z Lincolnem, a więc z tymi pogromcami Lecha Poznań, więc no na papierze wydaje się, że to są łatwe mecze, no ale z drugiej strony może być trudno, biorąc pod uwagę chociażby to, jak Legia wygląda w meczach ligowych. I żeby nie było, mi tak naprawdę jest obojętne, jak Legia wygląda w Ekstraklasie. No chciałbym, żeby generalnie nie spadła, ponieważ no dziś prestiż Ekstraklasy z Legią jest zdecydowanie wyższy niż bez Legii, ale jeżeli chodzi o wyniki w Europie, no to jest nasz wspólny interes, ponieważ jak doskonale wiecie, bardzo często to powtarzam, w Europie wszyscy gramy do jednej bramki. Stąd piekielnie zależy mi na tym, żeby Legia zagrała w tym meczu dobrze, a także żeby zapunktowała i żeby sięgnęła po takiego maksa, więc 0,5 punkta rankingowego, ponieważ to spotkanie w wykonaniu wojskowym będzie mega istotne. Przede wszystkim dlatego, że podejmiemy tutaj ligę czeską, która oczywiście, jeżeli chodzi o ranking UEFA, jest naszym dużym konkurentem. Jeżeli chodzi o klasyfikację europejską, Liga Czeska jest na lokacie 10 z kilkoma ciekawymi reprezentantami, bo jest to przede wszystkim Slavia Praga grająca w Lidze Mistrzów, do tego też mamy Spartę i Sigmę w lidze w konferencji, czy też zespół z Ligi Europy. Chodzi tutaj konkretnie o ekipę Viktorii Pilzno, czyli mówimy o czterech reprezentantach, którymi może pochwalić się czeska ekstraklasa. Stąd dobrze byłoby, żeby Legia zapunktowała, no i jednocześnie też zabrała potencjalne oczka Sparcie Praga, natomiast to generalnie może być trudne, ponieważ jeżeli chodzi o wyniki Sparty Praga w tym sezonie europejskim, jest to zwycięstwo, remis i porażka. Odpowiednio podopieczni Briana Priske na inaugurację wygrali z ekipą Shamrock Rovers wysoko 4-1, potem z kolei polegli w rywalizacji z chorwacką Rijeką 0-1, no i też zanotowali bezbramkowy remis z Rakowem Częstochowa. W ogóle wydawałoby się też swoją drogą, że to przyjście Papszuna do Legii byłoby no na tyle dobre i też ten debiut byłby na tyle rozsądny, że przecież Papszun mierzył się już ze Spartą, a więc ma tego rywala doskonale przeanalizowanego, natomiast jak doskonale wiemy, no do tego nie dojdzie i najprawdopodobniej do tych przenosin Marka Papszuna na Łazienkowską dojdzie dopiero na początku rundy rewanżowej. Natomiast jeżeli chodzi o stricte o te wybory Inakiego Astiza i to jak zagra Legia Warszawa, jakie to mogą być wybory personalne, to wydaje mi się, że na taki skład możemy liczyć. Oczywiście mówimy tutaj o jednej wielkiej zagadce, o jednym dużym znaku zapytania, natomiast wiemy przede wszystkim, z kogo skorzystać nie może, a więc chodzi tutaj o na przykład Jurgena Litima, który został wypisany z rozgrywek europejskich, którego miejsce zajął W Claude Gonçalves, do tego cały czas nie ma Kacpra Urbańskiego, czy też Arkadiusza Reca. Natomiast jeżeli chodzi o skład wojskowych, wydaje mi się, że on może być podobny do tego meczu z Lechią Gdańsk, a więc w bramce Kacper Tobiasz, następnie Paweł Wszołek, Kamil Piątkowski, Steve Kapuadi, z lewej strony Ruben Vinagre, na pozycji numer 8 Rafał Augustyniak, czyli bohater tego spotkania z Szachtarem Donieck, a nad nim z kolei Kacper Chodyna, Bartosz Kapustka, Claude Gonçalves, Ermal Krasniqi, no i oczywiście Mileta Rajović. Wiadomo, że ten skład nie zapewnia gdzieś spokoju i wydaje mi się, że będziemy musieli drżeć o pozytywny wynik, mając w głowie to, jak Legia wygląda w lidze, bo to są naprawdę bardzo słabe mecze, w zasadzie ocierające się o kompromitację. Mówię chociażby o tym remisie wyrwanym w samej końcówce z Lechią Gdańsk, czy też tej klęsce, kiedy to Legia na własnym stadionie poległa z Bruk-Bet Termalicą Niecieczą. Mówimy więc o takim krajobrazie zespołu totalnie rozbitego, bez szefa za kierownicą, który tylko czeka na to, aż przyjdzie Marek Papszun. Jakby no też doskonale wiemy, że Legia wysyła już takie mocne sygnały dotyczące przyjścia Marka Papszuna. Natomiast warto też się skupić na samych tych przenosinach, ponieważ na przykład portal Meczyki odsłania ciekawe kulisy, a więc, że wszyscy w Częstochowie na czele z Michałem Świerczewskim są już pogodzeni z tym, że Papszun niebawem trafi do Legii. Chodzi teraz o znalezienie zastępstwa za Marka Papszuna i najprawdopodobniej będzie to trener w Beniaminka pierwszej ligi, a więc z Polonii Bytom, czyli Łukasz Tomczyk, uchodzący za jednego z ciekawszych trenerów młodego pokolenia w Polsce. I wydaje się, że najprawdopodobniej do tych przenosin dojdzie i Tomczyk wraz z dwójką asystentów niebawem trafi do Rakowa. Chodzi też o timing, ponieważ to jest piekielnie istotne, gdyż Polonia nie chce po pierwsze robić trenerowi pod górkę i dać mu taką możliwość prowadzenia jednego z ciekawszych klubów w Polsce, ale przede wszystkim jeżeli miałoby do tego dojść, to dopiero na początku rundy rewanżowej, a więc jeszcze końcówka jesieni, no to byłaby taka, że Tomczyk zostałby w Polonii Bytom, z kolei Raków jest skazany na Papszuna i najprawdopodobniej Legia Warszawa nie może być cały czas w takim potrzasku, a więc musi być skazana jeszcze na Inakiego Astiza i dopiero od tych przenosin Papszuna na Łazienkowską dojdzie w 2026 roku, co generalnie dla nas nie jest dobrą informacją, ponieważ może się okazać, że Legia grając w ten sposób, to jest generalnie bardzo prawdopodobne, pogubi jeszcze te punkty zarówno w Ekstraklasie, jak i w europejskich pucharach. No i może się też okazać, że na własne życzenie Legia Warszawa nie awansuje do fazy pucharowej Ligi Konferencji, ponieważ obecnie zespół ma tylko 3 punkty, no i raczej marne perspektywy na to, że zapunktuje w kolejnych spotkaniach. Teraz Legia jest na półmetku i żeby w ogóle myśleć o fazie pucharowej, dobrze byłoby złapać tak około 8-9 punktów, a więc no załóżmy, że teraz Legia na przykład wygra z Spartą Praga, w co ja generalnie nie wierzę, no ale załóżmy, że to się wydarzy i będzie taki na przykład cud i powtórka z tego, co działo się podczas spotkania Szachtar-Legia, gdzie taki swój mega dzień miał Rafał Augustyniak, no i potem na przykład Legia wygra z Lincolnem albo wygra z Noach, wówczas mają 9 punktów, będzie praktycznie pewna fazy pucharowej, natomiast no generalnie perspektywy są na to niewielkie, ponieważ obecnie mówimy o ekipie, która nie ma pomysłu, która nie ma też takiego charakteru DNA, która jest zostawiona sama sobie, no i też widać po tych wynikach Ekstraklasy, jak obecnie wygląda zespół ze stolicy Polski. Co jednak istotne, koncentrując się też na tej całej operacji pod tytułem Marek Papszun w Legii Warszawa, można sobie zadać takie pytanie, czy Legia na przykład nie działa jak taki klub absolutnie bez mapy, bez pomysłu, ponieważ wcześniej miała mnóstwo szans, żeby przechwycić Papszuna. Jeżeli załóżmy na przykład, taki był plan wojskowych, że to jest szkoleniowiec, który zbawi Legię od problemów, no to dlaczego nie sięgnięto po Marka Papszuna, kiedy ten nie miał pracy? Pamiętam doskonale ten sezon Rakowa 2023-2024, kiedy za wyniki medalików odpowiadał Dawid Szwarga, a trener Papszun, który był przez chwilę na bezrobociu, przegrał wyścig o stołek selekcjonera z Michałem Probierzem. Potem z kolei był cały czas bez posady, mówiło się o kilku ofertach zagranicznych, natomiast finalnie Papszun był na tak zwanej karuzeli i wówczas wojskowi mogli po niego sięgnąć. Wtedy pamiętamy, co się działo na przykład na wiosnę 2024 roku, kiedy zdecydowano się zastąpić Kostę Runjaicia Gonzalo Feio. I jeżeli wtedy Marek Papszun nie był gdzieś taką opcją pierwszą, to co się zmieniło od tego czasu i czy teraz Legia przypadkiem czegoś nie oszukuje, ponieważ z klubu wybrzmiewają pośrednio takie komunikaty, że to jest człowiek gotowy, żeby pracować w Legii Warszawa, natomiast dlaczego nie sięgnięto po niego wcześniej? A jeżeli nie sięgnięto po niego wcześniej z uwagi na to, że to nie był taki, powiedziałbym, pomysł od samego początku, to dlaczego teraz jest taka duża determinacja wojskowych, żeby tego trenera pozyskać? Ja już to mówiłem wcześniej w jednym z takich materiałów, kiedy w ogóle rozpoczęła się ta dyskusja dotycząca przenosin Marka Papszuna, natomiast cały czas się zastanawiam, czy to byłaby taka opcja najlepsza, ponieważ no wiadomo, że to nie byłaby też gwarancja dobrych wyników, natomiast na teraz i tak wydaje się to opcja najrozsądniejsza, więc Marek Papszun, który ma w CV mistrzostwo, dwa puchary Polski, mnóstwo też kapitalnych gier z Rakowem, wydaje się być człowiekiem dobrym, dopasowanym do Legii, zwłaszcza że sam szkoleniowiec jest zdeterminowany, żeby pracować w stolicy Polski. Mówię tutaj oczywiście o tych historiach sentymentalnych, a więc, że to jest Warszawiak, że dawniej był kibicem Legii, no i zależy mu na tym, żeby zostać pierwszym szkoleniowcem klubu ze stolicy Polski, no i żeby zaprowadzić Legię na odpowiednie tory. Wiadomo, że nigdy jakiejś takiej gwarancji nie ma, a więc no nie wiadomo, czy faktycznie trener się nada i czy to będzie strzał w dziesiątkę. Z drugiej jednak strony Legia jest w takim miejscu, że w zasadzie gorzej być nie może i po prostu musi już iść wa-bank, myśląc o tym, żeby Papszun przejął zespół jak najszybciej. Jeśli chodzi o samą Spartę, to wydaje mi się, że trener Priske ma kim postraszyć, bo jest to chociażby zawodnik łączony, co ciekawe, z Górnikiem Zabrze, a więc trzykrotny reprezentant Czech, czyli to jest Lukas Sadilek, do tego też kilku innych ciekawych zawodników, na czele chociażby z graczem, którego doskonale znamy, a więc Lukas Haraslin. To jest główna postać, to jest kapitan, to jest, powiedziałbym, ikona i lider tego projektu, czyli eks-zawodnik Lechii Gdańsk, którego przecież doskonale znamy z tych występów w barwach ekstraklasowej Lechii. Natomiast generalnie jakościowo to jest ekipa naprawdę solidna, z którą Raków sobie poradził w meczu wyjazdowym, natomiast Legia Warszawa jest jakby w zupełnie innym miejscu i wydaje mi się, że raczej może być ciężko o punkty. Wiadomo, że no, kibicujemy Chcemy, żeby Legia tutaj no, chociażby zremisowała i no, gdzieś powalczyła o ten dorobek, jeżeli chodzi o ranking uefa. Ja generalnie nie jestem optymistą przed tym meczem i powiem szczerze, że brałbym totalnie w ciemno remis i wydaje mi się, że to jest taki maks, który wojskowi mogą uzyskać w rywalizacji z ekipą z Ligi Czeskiej. Dajcie oczywiście, moi drodzy, znać, jak w ten mecz będzie waszym zdaniem wyglądał. Czy wydaje wam się, że Legia wygra, czy są w ogóle jakiekolwiek na to szanse, czy jednak trzeba się z tym liczyć, że punkty może być trudno. Wiadomo też, że pewnym handicapem może być fakt, że Legia gra ten swój mecz domowy, natomiast z drugiej strony wszystkie ekipy grają u siebie, bo to jest rywalizacja Lecha, Jagi czy też Rakowa przed własną publicznością. I generalnie też tak patrząc całościowo, wydaje mi się, że możemy tutaj liczyć na dorobek w postaci punkta, być może nawet półtora, jeżeli chodzi o ranking uefa, a więc zwycięstwa Jagiellonii Białystok, Rakowa Częstochowa, być może Lecha, no i być może taki remis Legii Warszawa. To jest taki pakiet, a więc 3 zwycięstwa, 1 remis, który ja bym brał i który też mega by nas przybliżył do 11 w klasyfikacji europejskiej Grecji, która cały czas nam ucieka. Wielkie dzięki za dziś, oczywiście, jeżeli chodzi o komentarze z tych meczów, nie tylko Legia Sparta, ale też pozostałych spotkań na moim kanale, a więc jutro zapraszam Was, moi drodzy, na dwa duże live. Będziemy się słyszeć, będziemy wspólnie kibicować, licząc na udany dorobek w klasyfikacji europejskiej. Wielkie dzięki za dziś, oczywiście odsyłam do pozostałych formatów, zachęcam do łapek, do subskrypcji. Pozdrawiam, do zobaczenia.